Dzieciaki trafiły na metę i zaraz nastąpi start. I oczywiście nastąpił start. Wspaniałe tempo, czołówka już się wysforowała do przodu. Jeszcze, jeszcze, to jest połowa dystansu, jeszcze walczymy do końca, do końca. Oj, mamy upadek tuż przed kreską, niestety. Zdarza się nawet na Igrzyskach Olimpijskich. Jest nam bardzo przykro, ale nastąpił upadek tuż przed linią mety. Rozumiem, że Jaromir stoi już na podium, nie może się doczekać. Wielkie brawa, gratulacje, wspaniała postawa, wspaniała walka. Drugie miejsce zajął Kacper Tasior. Czy jest Kacper? Metrów zajął Natan Kunysz. Czy Natan jest z nami? Jest. Wielkie brawa. Czekamy jeszcze na Kacpra Tasiora.
No jest, znowu się zaczął.
Chwila dla reporterów, pamiątkowe zdjęcia i nagroda rzeczowa od firmy Silveco, producenta kosmetyków naturalnych. Kacper zajął drugie miejsce na 100 metrów w kategorii przedszkolak. Wielkie brawa dla niego.
Opóźniony, ale jest. Gratuluję, kolorowy ptaku.
To się mówi Kacper.
Ty urosły chłop.
Ja też.
Tak się dzieje.
Chodź.
Super.